Aktualizacja z uprawy arbuzów. Jak widać, są jeszcze nieposadzone do gruntu. Chciałabym je już posadzić, może nawet dzisiaj to zrobię, ale zaczęły się zwijać liście. Co niektóre liścienie też zaczęły się przebarwiać i już w niektórych miejscach przesychać. Więc coś się z nimi dzieje. Do końca nie wiem co. Przędziorka tutaj nie widzę. A, jest mała pajęczynka. Myślę, że kamera tego nie uchwyci, bo ledwo, ledwo ja dojrzałam pajęczynkę. Jest, jest i tutaj, jest i tu. No tak, jest pajączek, przędziorek. Po raz drugi zaatakował arbuza przędziorek. Już Wam pokazuję tutaj. Chyba widać. No tak. Tutaj sobie chodzi jeden gościu. Tam z boku drugi. Widać? Chyba widać. O, tutaj. Przędziorek. Drugi raz zaatakował arbuza przędziorek. Zobaczcie, jak wyglądają liście. Pozwijały się. Stały się takie suche, chropowate. Jeszcze kilka dni temu wyglądały przepięknie. Liście wtedy były wyprostowane. Może delikatnie były tak w stronę góry zwinięte, ale bez porównania z tym, co teraz. Więc co? Działamy. Myślę, że dzisiaj posadzę go do gruntu, ale najpierw robimy oprysk. Planowałam zrobić oprysk z drożdży, żeby wzmocnić na ewentualne choroby grzybowe. No ale, ale nie. Zabieram się za oprysk z oleju neem. Może przyniosę tutaj, żebyście zobaczyli, jak ja robię ten właśnie oprysk, jak opryskuję przy tej okazji. Byłoby szkoda, prawda? Pierwszy atak wygrany. I mamy przed sobą drugi atak. Działamy. Miałam sobie tę miksturę przygotować w domu, ale pomyślałam sobie, przyniosę, zrobię to na waszych oczach, żebyście wiedzieli też, jak ja to robię. Drożdże odstawiam na bok. Wykorzystam je po prostu do podlania tutaj pomidorków i do opryskania.
Żeby zaszczepić korzonki. Już w tym momencie to zrobię dobrymi bakteriami. Natomiast no, zajmujemy się tym przędziorkiem. Jak go nie zlikwidujemy, to będzie po roślinie, nic nie będzie z tego arbuza czy z melona. Tak uważnie trzeba się przyglądać i zobaczcie, chwila, moment potrwa i naprawdę można przeoczyć po prostu sytuację i stracić całą sadzonkę, tak, całą tutaj swoją rozsadę. Tak właśnie będzie wyglądała roślinka za chwilę cała, tak jak te liścienie. Zrobi się cała żółta, żółto-brązowa. Jak macie u siebie arbuzy, melony, obserwujcie je naprawdę uważnie. Takie pozwijane liście, suche, są bardzo niepokojącym sygnałem, no i właśnie najczęściej świadczą o przędziorku. Olejek neem, który dzisiaj przyniosłam tutaj, on działa nie tylko na szkodniki, nie tylko na przędziorka i na ziemiórkę. Ktoś kiedyś w komentarzu zapytał właśnie o sposób, w jaki ja też zwalczam ziemiórki. Taki sam do zwalczania ziemiórek sposób używam. Działa w stu procentach. I na przędziorka w stu procentach działa, i na ziemiórkę, i na inne szkodniki, na mszyce używam. Jest po prostu rewelacyjny, naturalny. Ważne tylko, żeby był nierafinowany, zimno tłoczony. No i zapomniałam przynieść rękawiczek. Ostatnio pryskałam nim porzeczkę, zlikwidował mi tą mszycę natychmiastowo. No ale niestety nie założyłam wtedy rękawiczek i po prostu mam szorstkie teraz, szczególnie tą prawą rękę. Podrażnia po prostu skórę, więc idę po rękawiczki. Słuchajcie, nie mogę sobie darować, jak ja mogłam ten moment przeoczyć. Jak ja mogłam nie pomyśleć, że przecież rzeczywiście ostatnio były tak wysokie temperatury, sucho, bez deszczu, nie było wilgoci, a to są właśnie idealne warunki do rozmnażania się przędziorka. Właśnie on lubi wysokie temperatury, suszę. No raj na ziemi dla niego. No i proszę, rozpanoszył się. Dobra, nie ma się co rozczulać. Działamy jak najszybciej. Dopóki te liście w ogóle jeszcze są zielone. Ten olejek, jak jest dość chłodno, poniżej dwudziestu do dwudziestu jeden stopni, jest w stanie stałym, ale w tej chwili jest ciepło na zewnątrz, więc on jest po prostu ciekły. Nie muszę go wstawiać do ciepłej wody, żeby troszeczkę się rozpuścił. W tej butelce dobrze mi się akurat rozpryskuje, więc przygotuję sobie całą tę butelkę. siedemset pięćdziesiąt mililitrów tutaj mi się mieści. Opryskam sobie wszystkie arbuzy, wszystkie melony.
Nawet te właśnie melony, na których jeszcze nie ma oznak przędziorka, profilaktycznie muszę sobie to chyba jakoś zapisać, czy przypomnienie zrobić może w telefonie, żeby co dwa tygodnie koniecznie robić ten oprysk z olejku neem profilaktycznie. I na przędziorki będzie zabezpieczenie, i na choroby grzybowe, bo inaczej to słuchajcie, można naprawdę się załamać. Dolewam sobie troszeczkę ciepłej wody, w zasadzie gorącej do zimnej, żeby mieć tutaj właśnie taką ciepłą, żeby ten olej mi się tutaj po prostu łatwiej w tej wodzie rozpuścił. A wiemy, że w samej wodzie się nie rozpuści, dlatego przyniosłam sobie mydło potasowe. To nie jest oryginalna butelka, po prostu nalane do jakiejś tam butelki. Mydło potasowe. Najpierw sobie to mydło dodaję do, do tej wody, żeby mi się ten olej tutaj potem łatwiej rozpuścił. Na litr wody daję dwie małe łyżeczki olejku. Tutaj nie mam całego litra, siedemset pięćdziesiąt mililitrów. W tym słoiku jest mniej więcej, to dodam sobie półtorej łyżeczki tego olejku. No i mieszamy. Jak zauważę tutaj na powierzchni jeszcze jakieś e, tak zwane oczka rosołowe, nie rozpuszczony olej, no to trzeba po prostu jeszcze troszeczkę tego mydła sobie dodać, żeby ten olej zemulgował. On musi być ładnie rozpuszczony. Zwykle taką miotełką mieszam, ale zapomniałam ze sobą zabrać. No i przelewam sobie teraz do butelki. No i działamy. Każdego delikwenta oddzielnie traktujemy. Co jest ważne podczas już samego oprysku? Zlanie rośliny całej, a przede wszystkim od spodu. Zlewamy wszystkie liście od spodu. Przestawię sobie tutaj tę tacę, żeby resztki tego rozpylanego roztworu mi tutaj właśnie na te roślinki spadały, żeby go nie marnować. Spryskujemy od spodu. Wszystko musi być spryskane. Każdy centymetr, każdy milimetr. No i z wierzchu tak samo. Spryskuję też tutaj glebę i następne. Tak ostatnio się cieszyłam tymi arbuzikami, a tu proszę. Jakie ślady żerowania.
Najważniejszy jest spód liści, bo tam właśnie najbardziej lubi żerować przędziorek. Co jest takiego wyjątkowego w tym olejku, to to, że on jakby działa tak systemicznie, czyli wchodzi w głąb, w soki, krąży w sokach tej rośliny i taki szkodnik, wgryzając się w nią, chcąc się napić pysznego soczku, po prostu zostaje, mm, kolokwialnie mówiąc, podtruty, no i wiadomo, co się dalej dzieje. Wiem, że ten oprysk naprawdę działa. To nie jest jeden z wielu sposobów naturalnych, o których się mówi, roznosi w internecie, a tak naprawdę nie przynoszą skutku. To on naprawdę działa. Jeden już napad, tak jak wspomniałam, przędziorka i ziemiórki mamy za sobą. Rzeczywiście pomógł. Roślinki odżyły, no ale znowu. Tutaj ważna jest systematyczność. Profilaktycznie raz na dwa tygodnie trzeba opryskiwać. Przynajmniej ja u siebie, no mam z tym problem. Mam problem z przędziorkiem. Wcześniej z ziemiórką, teraz z przędziorkiem już drugi raz. To samo było w zeszłym roku. No i muszę o tym pamiętać. To jest podstawa. Roślina sama nie zwalczy tego. Marnieje w oczach. Teraz, gdy mam inwazję tego przędziorka, to muszę opryskiwać te rośliny dwa razy w tygodniu, raz na trzy dni, trzy razy pod rząd. Natomiast jak już się wyciszy problem, po tych trzech razach powinien ustąpić i potem już profilaktycznie raz na dwa tygodnie, żeby nie powtórzyła się sytuacja znowu ta sama. Roślina powinna odżyć teraz i mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Czerwiec, lipiec to dopiero będzie szaleństwo przędziorka. Upały, a jeszcze jak nie będzie deszczu, będzie suche powietrze, no to dodatkowo to spotęguje ten napad szkodnika. No ale znowu, jak będzie wilgotno, to przyjdą choroby grzybowe. I też trzeba będzie opryskiwać przeciwko chorobom grzybowym. To jest środek i na choroby grzybowe, i na przędziorka, i na ziemiórka, i na wszelkie inne szkodniki i choroby, więc słuchajcie, polecam Wam. Na pewno część z Was stosuje i wie już. To jest tak naprawdę jedyny arbuz, który się trzyma najlepiej. Nie jest tak pozwijany, no ale oczywiście tak samo go pryskam. We wcześniejszych filmikach wspomniałam Wam, że w tym roku nie zamierzam do szklarni sadzić melonów ani arbuzów, bo w zeszłym roku właśnie były tutaj choroby. No ale oczywiście zrobiłam tak, że pomiędzy pomidorki jednak posadziłam te melonki. Tutaj jedna sadzonka, druga, trzecia, Czwarta. No i tutaj po drugiej stronie tak samo są posadzone. Więc za chwileczkę biorę ten spryskiwacz i opryskuję też tutaj w taki sam sposób właśnie te melony. Widzę tutaj liścienie, że są przyżółkłe. Nie wiadomo, czy to od przędziorka, czy nie ma co czekać. Profilaktykę stosujemy. Inaczej no, nic nie będzie. Tutaj na tej tacy mam też melony, jeszcze nie posadzone do gruntu. I też za chwilę je przesadzę. O, to jest właśnie niepokojący znak. Takie plamki brązowe na liścieniach. Tak samo tutaj. Też coś się dzieje. Już bladnięcie się zaczyna. Przędziorek też może tutaj już właśnie dotarł do tych doniczek, więc pryskamy, pryskamy, pryskamy. Wszystko. O nie, turkuć. No, już tu szedł. Dwa turkucie złapane. Zupełnie przypadkowo mój syn zauważył, jak tam przy szlaufie sobie szedł, złapał go. No i dzisiaj złapany był drugi, też sobie w ciągu dnia szedł po trawie, gdzieś tam po wierzchu. Więc dwa złapane. Co najmniej jeszcze jest jeden. Każdego wieczoru wychodzę, nasłuchuję. Może mi się uda jeszcze kolejnego złapać. Mam taką nadzieję, bo słuchajcie, tragedia w tym roku. Wysyp mrówek, atak ślimaków, przędziorki, ziemiórki, turkucie. W zeszłym roku nie słyszałam tutaj u mnie turkucia. Te sadzonki są jeszcze za małe, jeszcze je zostawię do podrośnięcia. Będę je przetrzymywać na razie w szklarni. Tam będą miały lepsze warunki, szybciej podrosną i wtedy tutaj mam już przygotowane miejsca, to je dołączę do tego poletka. No więc tak, oprysk na przędziorka zrobiłam. Nic mi to nie da, że ja w tej chwili jeszcze go będę przetrzymywała w szklarni. Po prostu już jest temperatura w nocy ustabilizowana. Na razie nic nie wskazuje na to, żeby wystąpiły jakieś naprawdę zimne noce, w razie czego przykryję agrotkaniną. Po prostu y, mam już przygotowane dołki, nagrywałam filmik o tym, jak pod arbuzy te dołki przygotowuję. Można się cofnąć, jak nie zapomnę, to wrzucę Wam tutaj na górze w filmiku, Wam się wyświetli karta. Więc teraz podczas sadzenia ja już niczym nie muszę nawozić, bo Na tyle te dołki są przygotowane, że powinno być tym arbuzom tutaj dobrze. Stanowisko słoneczne, najlepiej zaciszne. Właśnie, zobaczcie, no, stanowisko słoneczne, zaciszne, czyli sprzyjające też przędziorkom. No ale niestety arbuzy w takim właśnie środowisku się najlepiej czują. Trzeba takie środowisko im zapewnić. Chcę zrobić takie delikatne wgłębienie. Wpuszczę tego arbuza ciut, ciut niżej, żeby był taki lejek do podlewania. Woda, żeby się tutaj zatrzymywała. No i teraz podczas wyjmowania tego arbuza trzeba naprawdę ostrożnie, żeby mu nie uszkodzić korzeni. Wow! Korzeni tutaj na zewnątrz nie widać, a to dlatego, że przekładałam je po prostu do większych doniczek i bryłka korzeniowa nie jest jeszcze przerośnięta. Zupełnie nawet ani jednego korzonka nie widać. To jest naprawdę im luksus mają. Zapewnione warunki świetne, ale to tylko ten jeden arbuz był przesadzany. No i sobie teraz tą ziemię tutaj zsypuję naokoło. Obchodzę się z nim naprawdę jak z jajkiem. Zobaczymy, jak ta uprawa arbuza w tym roku się powiedzie. Z przędziorkiem damy sobie radę. Jeśli nie zapomnimy, nie przegapimy. Z chorobami grzybowymi olej neem też nam pomoże. Czy w stu procentach? Zobaczymy. Też zależy od nas, od naszej znowu systematyczności, a mamy jeszcze wiadomo innych dużo roślin w ogrodzie, którymi trzeba się zająć. Jak nie przegapimy, to może nie być źle, no ale z, jeszcze z innej strony zobaczymy, jakie będą temperatury latem w nocy, czy nie będą spadały. Troszkę podbieram tutaj tej słomy, ale właśnie zależy mi na tym, żeby tutaj mu zrobić taką podkładkę pod te liście, żeby te liście nie dotykały ziemi, tylko leżały sobie tutaj na tej słomie. Zabezpieczenie przed chorobami i przed gniciem. Niektórzy stosują agrotkaninę czarną, żeby tym bardziej jakby dać też ciepełko tym arbuzom, żeby ta ziemia się bardziej nagrzewała. Ja na razie stosuję słomę, ale co zastosuję w przyszłym roku, to jeszcze nie wiem. Każdy rok nowe doświadczenia, każdy rok nowe przemyślenia, nowe, nowe obserwacje, nowe pomysły.
Jak zrobić, żeby było jeszcze lepiej? Wszystko się okaże. No i dobra, jeden posadzony i następny. Zupełnie mi się pozmywały tutaj te napisy. Nie wiem, jakiś taki mazak zmywalny, a miał być permanentny. A tak w skrócie, to tutaj, y, jeśli chodzi o nawożenie tej gleby, to zastosowałam w tym roku obornik granulowany, wymieszany y, z dodatkiem oczywiście ziemi okrzemkowej, żeby wspomóc wchłanianie składników pokarmowych, no i zabezpieczyć, na ile jest to możliwe, przed chorobami, wzmocnić tę roślinkę właśnie tym, tą ziemią okrzemkową, uodpornić na te choroby. Już lepszych warunków nie potrafiłam stworzyć tym arbuziaczkom, poza tym przędziorkiem, którego mogłam uniknąć w tej chwili, gdybym zrobiła chociaż dodatkowy jeszcze jeden oprysk z tego olejku. Oczywiście do podlewania używamy tylko ciepłej wody. Najlepiej nie lać po liściach. Pierwsze podlewanie dość takie obfite, żeby te wszystkie korzonki zostały oblepione. Natomiast kolejne podlewania lepiej po trochu, a częściej niż dużą ilością wody raz na jakiś czas. Gleba ma być stale wilgotna, nie przelana, właśnie najlepiej ciepłą, letnią, odstaną. Teraz będę sobie kontynuowała to sadzenie dalej, nie będę przedłużać tego filmiku. Wspomnę tylko, że oprócz tego olejku neem, który będę stosowała co dwa tygodnie profilaktycznie, żeby zapobiec chorobom grzybowym i pojawianiu się właśnie tego przędziorka czy zwalczaniu innych szkodników, to będę też stosowała gnojówki roślinne. Na pewno będę używała gnojówki z pokrzywy, mam już przygotowaną, gnojówki ze skrzypu, z wrotyczu. W razie potrzeby myślę, że raz na jakiś czas zastosuję też obornik bydlęcy, taki w miarę świeży, ale w formie płynnej, rozpuszczony, tak żeby jeszcze zasilać bardziej te roślinki. Przenawożenia się nie boję, bo nigdy nie miałam problemu z przenawożeniem. Zwykle było tak, że roślinom brakowało tych składników pokarmowych, więc na pewno nawet raz w tygodniu będę albo podlewać taką gnojówką, robić mieszanki, nawet łączyć te gnojówki razem. Zleję je do jednej konewki w odpowiednim rozcieńczeniu. W taki sposób te arbuzy, melony nawozić. Dbać o podlewanie, jak to tylko możliwe, to ciepłą, odstaną wodą. No i cóż, i Pogoda, jeżeli dopisze, to możemy cieszyć się zbiorami, a jeżeli nie dopisze, no zobaczymy. Najważniejsze, żeby nie było zimnych nocy, żeby temperatura nie spadała nawet poniżej tych dziesięciu stopni w nocy. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której chciałam wspomnieć. Jeżeli będziecie podlewać z konewki czy z jakiegoś kubka, wszystko jedno, ręcznie, nie z nawadniania kropelkowego, to bardzo pomocne może być wbicie sobie blisko teraz tej rośliny jakiegoś znacznika, patyczka, czegokolwiek, żebyście wiedzieli potem, w które miejsce macie nalewać wodę. Jak te pędy się rozrosną, rozłożą, to potem będzie trudno te centrum rośliny zlokalizować. To jest bardzo pomocne i jak nie uprawialiście jeszcze wcześniej, to weźcie to pod uwagę, bo zobaczycie, że będzie potem trudność w znalezieniu tej bryłki korzeniowej. A jeszcze co do oleju neem, to jest taka informacja właśnie podana, że tę miksturę przygotowaną trzeba wykorzystać w ciągu doby. Robimy tyle, ile po prostu potrzebujemy jednorazowo. Ciekawe, jak wasze rozsady arbuzów, melonów. Napiszcie proszę w komentarzach, czy w tej chwili borykacie się z jakimiś problemami, chorobami, szkodnikami? Może jakieś podpowiedzi dla nas?